Pelvin Slide.
Może spróbujemy tego bramkarza.
Czy to wykorzysta?
W kolejnym odcinku naszych przygód z wyprawą. Dzisiaj zajmiemy się reprezentacją Litwy i zobaczmy sobie, jakie nagrody czekają nas w przypadku zwycięstwa. Po pierwsze otrzymamy zawodnika z rezerw, wejdziemy w posiadanie nowego elementu układanki, zbudujemy trasę Czechy-Litwa i odblokujemy ostatnią grupę i oczywiście kraj Czechy. Jeżeli przegramy, to stracimy połączenie między Litwą i Szkocją. Tak więc przejdźmy sobie może do samego spotkania. Stroje jak najbardziej takie pasują, więc ja was zapraszam na skrót tego spotkania i usłyszymy się zaraz po nim.
Słynie ze stanowczości.
Ja lubię takich sędziów, tym bardziej, że potrafi krótko utemperować zawodników.
No, będzie gol? Wybija, ale piłka wciąż. Czy to wykorzysta? Ależ piękna bramka. Oglądamy powtórkę gola.
Pięknie uderzył w dolny róg bramki. Piękny gol przed tym strzałem.
Gomez! Piłka w siatce. Celnie do partnera. Uderza! Aj, jaka bramka! No najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu. Dobrze dograł. Szansa! Niemożliwe, spudłował.
Zawsze strzelał tak dobrze.
Ależ teraz znakomicie jest szansa na gola. Jest okazja? Jest! Znakomicie! Taki jest futbol. Rywale częściej byli przy piłce, stwarzali okazję.
Witajcie po spotkaniu z Litwą. Udało się zwyciężyć 3-1. Całkiem niezły wynik wydaje mi się, chociaż mógł być nieco lepszy jak na tak, wydaje mi się, niezbyt wymagającego rywala. Piłkarzem meczu został Mario Gomez, który strzelił dwie bramki i zagrał na całkiem przyzwoitym poziomie. Okej, reszta zawodników spisała się również nieźle i udało się odnieść dzięki temu zwycięstwo. Jednak ciekawe, odblokowaliśmy grupę X. No tak. Odblokowaliśmy również Czechy oraz trasę Litwa, Czechy. Otrzymamy zawodnika z rezerw oraz jeden element układanki. Otrzymaliśmy środkowego pomocnika ofensywnego, którego raczej odrzucimy. Ok, zbudujmy sobie trasę do Czech. W grupie X znajduje się Polska i Ukraina, czyli gospodarze tegoż właśnie turnieju. Tak, okej, no dobra, ale przejdźmy już sobie do drugiego spotkania z Litwą.
Otrzymamy zawodnika z rezerw, przepraszam, zawodnika z ławki oraz wejdziemy w posiadanie nowego elementu układanki, jeżeli uda nam się zwyciężyć. Okej, stroje oczywiście te same, a ja was ponownie zapraszam na skrót i usłyszymy się zaraz po nim.
Ciekawie się to rozwija. Oddaje strzał i mamy gola, proszę państwa. Uzasadniona radość. To był pierwszy strzał, no i od razu gol.
Widzimy teraz, jak wymanewrował obrońców, zanim zdobył bramkę.
Pierwszy. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Wydawało się, że to będzie nieunikniony gol. Ma szansę dograć w pole karne. Bardzo dobre podanie. Ładne zagranie. Jest szansa. Brawo. Gol. Ten gol, którego powtórkę oglądamy, padł po bardzo ładnej akcji.
Ale widać, że długo...
Brawo za to podanie. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Dobrze zablokował. Mamy bramkę, proszę państwa. No i proszę, mamy szybką odpowiedź.
Po tym można poznać mocną klasową.
Długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Ładne podanie. No, strzela! I będzie rzut rożny.
Witajcie po drugim spotkaniu z Litwą. Tym razem udało się zwyciężyć tylko 2-1. No i musimy powiedzieć sobie wprost, było to naprawdę słabe spotkanie w moim wykonaniu. Ogólnie oceny pomeczowe świadczą o tym, że rzeczywiście zawodnicy nie spisali się najlepiej. No ale cóż, no dobra, kontynuujmy i nie wspominajmy już tego. Otrzymaliśmy element układanki oraz zawodnika z ławki. Kto będzie chciał z nami współpracować? Napastnik. Laliukas. Dobra, nie, 59, dziękujemy. Okej, jeszcze czeka nas teraz ostatnie spotkanie z Litwą. Tym razem otrzymamy zawodnika z ławki oraz wejdziemy w posiadanie jednego nowego elementu. Okej, a więc... Ojej, my niekoniecznie. Dobra, zagrajcie sobie w zielonych. Może przyniosą nam one szczęście i uda nam się pokonać ich trzeci raz. Tak więc do usłyszenia za chwilę.
Piłka teraz do kolegi.
Przeszedł go bez problemu.
I niebezpieczne są takie zagrania wślizgiem w polu karnym. Czy to wykorzysta? Świetnie interweniuje. Wybili piłkę.
Cudownie dograł. Dobra okazja. Słupek, piłka wraca do gry.
Istotne było to, że obie drużyny nie chciały zaryzykować.
Czy to wykorzysta? Strzela! Świetna obrona. Piłka poza... Piłka wciąż w grze. Czy to wykorzysta? Broni! Piłka wychodzi w pole. Baggio! Mógłbym tak wymieniać bez końca. Czy któryś z nich się dzisiaj pomyli? Sam chyba nie wierzy, że strzeli.
Trafia!
Piłka wpada do siatki.
Pewny strzał!
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu. No, niewiele brakowało, by zmarnował ten strzał.
To nie było zbyt pewne uderzenie, ale piłka znalazła drogę do bramki. Umieszcza piłkę w siatce.
Z zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny. Chyba zżera go trema.
Spokojnie zamienia ten karny na bramkę.
Ależ opanowanie tego zawodnika! Niesłychane!
Ależ pewnie.
Brawo, brawo, brawo! No, nie wygląda zbyt pewnie.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce. Ależ presja, ależ obciążenie, jeśli spudłuje, jego zespół zejdzie z boiska pokonany.
Wytrzymał do końca.
Znakomicie strzelił. Skupiony, duża presja, jeśli zdobędzie bramkę, wygrają. Trafia, to koniec tego spotkania!
Wytrzymał presję, nie popełnił błędu.
Witajcie po ostatnim spotkaniu z Litwą. Tym razem udało się zwyciężyć dopiero po rzutach karnych i to całkiem emocjonujących karnych. Ogólnie o meczu skuteczność była beznadziejna, albo po prostu bramkarz zagrał fantastyczne spotkanie. Oczywiście mowa o bramkarzu naszego rywala. Otrzymał on notę 9,3. To świadczy o czymś, jeżeli reszta Litwinów miała maksymalnie 6,60. No dobra, tak więc co z naszych zawodników? Prawie nikt nie spisał się powyżej przeciętnej i to wydaje mi się nie pozwoliło zdobyć bramki. Żadna akcja indywidualna Ronaldo czy kogoś innego. Powiedzmy Czabiego, który również potrafi uderzyć z dystansu. Nie pomogła nam zdobyć bramki niestety. Okej, ale otrzymaliśmy ostatni element układanki, litewski, że tak to powiem, oraz otrzymamy zawodnika z podstawowej jedenastki. Będzie to środkowy obrońca, którego odrzucamy. 86 elementów układanki, całkiem nieźle. Okej, pod ostatnim filmem pytałem się was, czy chcecie, abym rozegrał mecze z tymi słabszymi rywalami bez kamery. Otóż komentarz na stan obecny, w którym to nagrywam, jest 30 osób za i 2 przeciw. Tak więc rozegram raczej te spotkania. Będzie to na pewno Andora, którą już pokonałem. Mamy teraz do dyspozycji Słowację, Macedonię i oczywiście Armenię. I będzie to również Luksemburg, San Marino i Malta, którymi zajmę się później. Okej, tak więc w następnym odcinku powinno ono już być, że tak powiem, skończone. Okej, ale z kim zagramy w odcinku następnym? Do wyboru jest naprawdę dużo państw, tak więc wydaje mi się, że zamieszczę je w opisie i będzie można spokojnie się zastanowić nad wyborem. Otóż jest to Albania, Rumunia, Białoruś, Słowacja, Macedonia, Armenia, Finlandia, Mołdawia, Węgry, Łotwa, Izrael, Gruzja oraz Czechy. No i oczywiście Polska. Tak więc jeszcze na koniec krótka ankieta. Jak zapewne wiecie, w grze dostępny jest tryb turnieju UEFA Euro 2012. Czy chcecie, abym rozegrał właśnie ten turniej? I czy ma być on rozgrywany w normalnych terminach, czy załóżmy coś takiego, że 3 godziny przed prawdziwym meczem, czyli załóżmy zagramy sobie reprezentacją Polski, więc 3 godziny przed meczem Polska-Grecja wstawię film, w którym będzie rozegrane nasze fifowskie spotkanie. Tak więc, czy chcecie ten tryb? Oczywiście decyzja należy do Was. Jeżeli macie ochotę zagrać ją, to podajcie jaką prezentacją oraz oczywiście wybierajcie, z kim zmierzymy się w następnym odcinku wyprawy. A w tym odcinku to będzie już na tyle. Do usłyszenia, do następnego razu, cześć!